Ale mi gorąco. Co by tutaj zrobić?
Voila. Tak zwana ławka dla Ilczasa.
<laughs> Siedzisz już taki strumień po ryju.
To ławka dla wszystkich, którzy nie lubią, jak jest za gorąco. Brisbane, miasto dla każdego. Jeszcze nie wiem, jaki jest tutaj stosunek do sandałów. Na razie jestem jedyną osobą, która nosi sandały, którą tutaj spotkałem. No ale takie mam ładne takie.
No tak, masz sandały, to prawda. A ja noszę klapki. I tu wszyscy noszą klapki i jest fajnie. Także klapki można nosić wszędzie. Ale sandałów chyba nie można, bo nikt nie nosi sandałów. Znaczy kobiety noszą, ale faceci nie. Tylko Krzysztof nosi. Przyszliśmy sobie do parku, w którym byliśmy już chyba 4 razy i chcemy znaleźć taką ścianę z wodospadami i usiąść sobie tam na kocyku, nie? Ale ogólnie idziemy już jakieś pół godziny w tym parku. Jesteśmy w jakimś miejscu, w którym w ogóle wcześniej nie byliśmy. Teraz jesteśmy w jakimś lesie zwrotnikowym. Jakieś wodospady tam są za nami. Idziemy takimi pomostami cały czas i nie wiadomo kiedy w ogóle gdzieś dojdziemy do jakiegoś znajomego miejsca. Te rośliny wszystkie, one mają takie wielgachne liście. I te jaszczurki są takie wielkie. I w ogóle jaszczurki są wielkości kotów, a nietoperze wielkości psów, a szczury wielkości słoni. Widzieliśmy takiego jednego szczura brązowego, ale okazało się, że to był opos w ogóle.
Ej, idziemy sobie gdzieś tam taką dalszą wyprawę. Idziemy sobie taką ścieżką pieszo-rowerową, ale w takiej trochę jakby dzielnicy już pozamiejskiej i tam jest takie gdzieś wąskie przejście. Z jednej strony jakieś ogrodzenie, a z drugiej strony już takie ogrodzenie docelowe, które odgradzało teren kolejowy, bo tam po drugiej stronie i było już ciemno. I my tak sobie spacerujemy, spacerujemy, spacerujemy i nagle Natalia przystaje, jak wryta, patrzy na to ogrodzenie gdzieś na wysokości oczu, równolegle do nas, nie wiadomo od jak dawna, popiernicza sobie taki zwierzę. Później sprawdziliśmy, że to był...
Taki wielki szczur. Ale to był opos chyba?
Ale Ale na początku to wyglądało jak szczur wielkości takiego dwutygodniowego, trzytygodniowego kota. Z takim długim ogonem. Było całkiem ciemno i tylko widzieliśmy jego kontur i jego świecące oczy. I jak my przystanęliśmy, to on też przystanął. I z dobre 2 minuty się gapiliśmy na niego, a on na nas. Ja tam go poświecałem go trochę latarką, żeby zobaczyć, czy to jest zwierzę, czy to jest coś. I to było zwierzę. No trochę się przestraszyliśmy.
No, ale to jest takie dziwne, nie? No bo pewnie dla tych ludzi, co tutaj mieszkają, to jest dla nich oczywiste, nie? Że na przykład o, to jest to, to nic nikomu nie robi, tylko ucieka, nie? Ale my idziemy i na przykład tak jak teraz, idziemy sobie i nagle przed nami są jakieś zwierzęta. I teraz już wiemy, że ogólnie one przed nami w miarę uciekają, ale jak się widzi pierwszy raz coś nowego, to jest takie zawsze, kurde, teraz to on ucieknie, czy to ja powinienem uciekać? I tak właśnie było wtedy, że idziemy sobie i nagle jakiś wielgachny szczur się na nas gapi. I co wtedy? No zaczęliśmy spierdzielać, nie? Po prostu normalnie odbiegliśmy stamtąd.
Ja szedłem normalnie, ona biegła.
Nie, nie, on biegł też. Biegliśmy i potem jeszcze przez następny kilometr świeciliśmy latarką w tył. Ej, dobra, zobacz, czy to za nami nie biegnie, zobacz, czy to za nami nie biegnie. Ale nie biegło, bo prawdopodobnie bało się nas znacznie bardziej niż my jego.
Ja się nie bałem.
A jak czujecie się zagrożeni, to w każdym parku co kilkadziesiąt metrów jest taki przycisk emergency i możecie dzwonić po pomoc. Także bezpiecznie. A kolejnym zwierzęciem z kategorii bardziej przerażające to tutaj są nietoperze. I one też są mega ogromniaste, ale na całe szczęście to są te takie słodkie, owocowe nietoperze, a nie te takie brzydactwa, to znaczy bez obrazy, nie? Ale mi akurat się nie podobają te, które jedzą owady, więc to przynajmniej jest lepsze. Mogło być gorzej. No, fajnym wyzwaniem byłoby przejechanie się do jakiejś jaskini. Tam to by było strasznie dopiero, bo one pewnie tam mieszkają.
Właśnie wszyscy uciekają, bo koncert został przerwany przez ulewny deszcz. A my sobie znaleźliśmy taki sprytny parasol.
Ajajaj, taki fajny koncert. Zademonstruj Państwu. Co przypadkiem odkryliśmy.
Idąc sobie brzegiem rzeki, odkryliśmy kolejną rozwalającą mózg rzecz, która tutaj nikogo nawet nie rusza. To jest basen w środku miasta, zupełnie otwarty, dostępny, z plażą.
Z plażą. Tam popierdziela jakiś party statek. Za nim następny.
Tam jakiś statek z imprezą w ogóle w sobie. Co tutaj się dzieje?
Chodźmy tam dalej w tą plażę.
Dobra, idziemy na plażę. Która jest teraz godzina?
21:15.
21:15. Aha, ogólnie można tego używać nawet teraz, czyli widać, jak bardzo im zależy. Wszyscy mają wylane w ten basen, który sobie po prostu stoi taki dostępny w środku miasta. Tutaj też. Okej, tego nawet nie widziałam wcześniej. Tylko ten jest tam trochę używany przez ludzi. Na takie rzeczy można się natknąć po prostu idąc sobie przez miasto tutaj. Okej. Co widziałeś?
Jakieś zwierzę, ale za daleko było.
<laughs> Wiesz co, to chyba dobrze.
Takie...
Idziemy na plażę, czy nie chce ci się brudzić stópek?
Nie chcę się za bardzo ściągać.
Ja nie mogę, po prostu w dupach się poprzewracało do takiego stopnia, że to jest już jakieś apogeum. No jak to może być prawdziwe?
Co, wpadłaś?
Nie zauważyłam wody, bo jest taka czysta.
<laughs>
Wlazłam do wody przez przypadek. No nie musi to wszystko być takie idealne. Nie wiedziałam, że woda też jest taka przejrzysta, że jej nie zauważę.